Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, tylko Jemu chwała. No bo te cuda, które On uczynił tutaj na ziemi, które możemy oglądać, ale i także te cuda, które czyni dla nas każdego dnia i to nie zawsze są te spektakularne, na, na które tak bardzo często chcemy zwracać uwagę, czy to uzdrowienia, czy, czy, czy uwolnienia, bo bardzo często pa, Pan Jezus Chrystus, działając przez swego ducha, czyni wielkie rzeczy, których my nie zauważamy, dlatego że, że tak bardzo jesteśmy skupieni tu na tej ziemi, na tym, co się dzieje, a tak mało podnosimy głowę, żeby, żeby być w tej bliskiej relacji z naszym Panem Jezusem Chrystusem. I, i nie chcę, żeby to tak zabrzmiało, że kogokolwiek chcę oskarżyć, ale tak Duch Boży od rana mnie pobudza, żeby podzielić się tym, co kilka lat temu mi Duch Boży pokazał, a, a ja w pysze i, i w tej ślepocie i, i głuchocie swojej a tak za bardzo nie chciałam przyjąć i, i przypomina mi się świadectwo e, Pitmana, jak umarł i, i stanął przed Ojcem w niebie i, i, i nie chciał przyjąć tego do wiadomości, że to wszystko, co robił, to nie robił dla Boga, tylko robił to wszystko dla, dla siebie, pomimo tej służby, którą jaką tu miał. I, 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 i bardzo polecam wam świadectwo jego, jest na, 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 na internecie, choć wielu krytykuje to i, i uważa, że, że, że wymyślił sobie, ale to Duch Boży objawia i wprowadza i pokazuje rzeczywistość i rzeczywistego Pana Jezusa Chrystusa, nie to, co człowiek sobie wytworzy swoim umysłem, czy, czy swoim chcieństwem, czy tym, że, że ktoś coś mu tam przekaże, ale ten realny obraz naszego Pana Jezusa Chrystusa Duch Boży objawia poprzez Pismo, ale także i przez tą bliską społeczność, którą mamy z Duchem Bożym. I ktoś, każda jedna osoba, która chce chodzić z Panem, będzie wiedziała, gdzie jest fałsz, gdzie jest gdzie jest prawda, gdzie ktoś mówi z ciała, a gdzie kto, ktoś mówi pobudzonym przez Ducha Bożego. I powiem wam, że tutaj jak, jak Pittman powiedział coś takiego do, do Boga, że nie pamiętam dosłownie tego, tych, tych, tego zdania, ale on coś powiedział, że Boże, to, to chyba pomyliłeś mnie z kimś innym, to, to nie ja. I powiem wam, że jak kilka lat temu został mi pokazany obraz, przechodziłam się w, w ogrodzie i zostało mi pokazane wielkie drzewo, naprawdę wielkie, wspaniałe drzewo owocowe i zielone, pełno liści, bardzo ładnie rozgałęzione. I Duch Boży od razu powiedział, że tym drzewem, Magda, to jesteś ty. I ja tak popatrzyłam i, i od razu, nikt mnie nie musiał mówić ani przekonywać, i od razu zobaczyłam, że na tym drzewie nie ma owocu. I powiem wam, że tak się zastanawiałam, czy to naprawdę Bóg do mnie mówi i czy to to słowo jest do mnie, bo nie chciałam tego przyjąć w tej swojej, w tym swoim takim przekonaniu, że, że, że przecież postępuję, że, że staram się, że, że, że no, na, przyjęłam Twoje słowo, na, nawróciłam się i, i najróżniejsze te rzeczy, które człowiek myśli, że, że one cokolwiek e, znaczą w oczach Boga, tak naprawdę są śmiećmi. Jeśli się nie jest posłusznym Panu Jezusowi Chrystusowi we wszystkim, to otwiera się szeroko drzwi dla szatana i, i z tego każde jedno dziecko Boże musi zdać sobie sprawę, że albo się jest z Panem Jezusem Chrystusem, albo przeciwko Niemu, a nie takie sentymentalne naginanie pod siebie, że jakoś, jakoś Pan Jezus Chrystus nas przepuści, bo On nas nie przepuści, jeśli my nie będziemy pałali miłością do Niego taką samą, jaką On, jeśli będziemy letni, czy będziemy robić, nawet spełnić jakąś tam służbę, czy być w woli, nawet w tym wszystkim, co Pan dla nas przygotował, ale jeśli będziemy wyprzedzać Ducha Bożego albo robić po swojemu, to to wszystko runie, legnie, nie będzie przyjęte przez Pana Jezusa Chrystusa.
Z tego względu, że, że On letnich wypluje, albo będziemy zimni, albo będziemy gorą-, gorący. Nasza sprawiedliwość to nie dlatego, że coś robimy, ale ta sprawiedliwość jest od naszego Pana. Jeśli nie mamy z Nim bliskich relacji ani społeczności, to, to o jakim my mówimy zbawieniu, czy o jakim naśladowaniu Pana Jezusa Chrystusa, wtedy uciekamy. I powiem wam, że kilkakrotnie Duch Boży wskazywał mi, mi ten obraz tego drzewa, ale ja tak się wzbraniałam przed tym i wiecie, dopuszczałam takie myśli, to, to, to na pewno nie, nie, nie Pan mówił. Choć w głębi serca i w swoim duchu wiedziałam, że, że to jest do mnie, ale to jak oczy są zasłonięte i człowiek nie chce przyjmować prawdy, tej prawdy, która może wyswobodzić i może wprowadzić w to wszystko, co Pan przygotował, nie w jakieś bawienie się w chrześcijaństwo, czy w wytykanie, czy w napominanie innych, kiedy, czy, czy przekazywanie czegoś innym, kiedy samemu człowiek kuleje. Paweł tutaj bardzo zwracał uwagę, żeby no, no, ucząc innych samemu w tym no, nie błądzić, bo, bo marny los, tak mówiąc po ludzku. I powiem wam, że tak myślałam, że a zostawię to, to dla siebie, żeby, żeby to świadectwo we mnie pracowało, w, wykonywało tą pracę, którą Duch Boży pokazuje, że, że to, co mi się wydaje, to wcale nie, nie podoba się Panu, że to, co Panu się podoba, to jest prostota, szczerość i, i nie wynoszenie się z czymkolwiek, ale także przyjmowanie tego, co, co Pan pokazuje, żeby po prostu nie zatrzymywać dla siebie, albo że, że nawet jak przychodzi jakieś pouczenie, czy, czy sen, czy, czy skarcenie, czy zawrócenie z jakiejś drogi, że to nie jest tylko dla mnie, ale to świadectwo, że ja nagram się i, i podzielę się z kimś, to ono pomaga innym ludziom, choć no, na, na daną, na daną chwilę, na dany moment nie widzę tego, albo bardzo często szatan też przychodzi, potępia i oskarża i najróżniejsze rzeczy wkłada do, do umysłu, aby tracić z oczu i, i z serca Pana Jezusa, aby skupiać się na jakichś Na, na czymś innym, żeby tylko nie, nie rozważać y, słowa, czy tego, co, co Pan Jezus Chrystus objawia, czy to, co Duch Boży chce wykonywać. Dlatego dzielę się z wami, choć dla mnie to, to świadectwo po raz kolejny, tak mogę powiedzieć, że ono odziera mnie z, z takiej, z takiego, z tej intymności, tak to można po ludzku nazwać, ale i też pokazuje, że nie mam jeszcze tej całkowitej wolności, którą Pan Jezus Chrystus daje, tej wolności, takiego swobody, żeby, żeby przekazywać innym osobom, co Pan Jezus Chrystus w moim życiu działa, bo w pewnym stopniu to pokazuje tą ułomność, tą cielesność jeszcze, ale i także te, te, to upadek, tylko że tak jak w Biblii mamy pokazane Pawła, który, nie Pawła, Piotra, który zaparł się Pana Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy tego nie mieli w Biblii, jakby bardzo byśmy się potępiali, oskarżali, ilu z nas by zrezygnowało, myśląc, że, że, że się nie nadaje, że, że mm, nie damy rady, kiedy tak naprawdę Duch nam pokazuje, że przez te słabości, przez, przez te marności, kiedy my je wyznajemy, to Pan Jezus Chrystus objawia się, bo On daje moc, aby zwyciężyć i abyśmy my przestali chodzić już w ciele i kręcili się wokół siebie, ale czynili to, co, do czego Pan Jezus Chrystus pobudza. I tak dzielę się z wami z tym, nie, niech Duch Boży błogosławi wam, niech objawia każdemu z nas tą prawdę, to wszystko, co Panu się nie podoba, co jest plugawe w Pana Jezusa Chrystusa oczach, a, a czego my tak naprawdę nie chcemy wyrzucać z siebie, bo, bo to odziera nas i boli, bo pokazuje te śmieci, te, te, to, to jak człowiek przez grzech oddalił się od świętości, od tego cudownego stworzenia, jakie Pan Jezus Chrystus stworzył nas. I chyba to najbardziej ta, tak Zasmuca też, ale w pewnym stopniu u mnie pokazuje, jak wiele jeszcze jest tej pychy, a jak mało takiej ufności, takiego tej dziecięcej wiary i dziecięcej ufności, przestanie przejmowania się, że, że ktoś to coś tam może źle zrozumieć, czy, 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 czy uznać cokolwiek. A najważniejsze jest to, aby czynić wolę Pana Jezusa Chrystusa i to, co On naprawdę chce posyłać do, do, do swojego ciała. Błogosławię Was, kochani. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Niech nas Pan Jezus Chrystus wprowadza we wszelką prawdę. I my prosimy, Panie, abyś Ty uwielbił się w nas, aby nasze usta były obmyte, czyste, aby uwielbiać Cię w duchu i w prawdzie, żeby to uwielbienie nie było dla Ciebie niemiłą wonią, ale te, tą wonią, te modlitwy, które się Tobie podobają, abyśmy uwielbili Ciebie za to wszystko, co Ty czynisz w naszym życiu, czego dokonałeś, jak jesteś cudowny i wspaniały. Chwała Tobie, Królu, na wieki. Niech Twój lud uwielbi Ciebie za, za to wszystko, czego Ty dokonałeś, Panie. I na Golgocie, ale i także przy stworzeniu świata. I teraz po zmartwychwstaniu, czego Twój Duch dokonuje w nas wszystkich. Chwała Ci na wieki. Amen.